Cześć, tu Wilku, witam bardzo serdecznie w trzecim odcinku serii Zagrajmy w Roller, w RollerCoaster Tycoon trzy. Mm, oczywiście w tym odcinku kończymy budowę parku z pierwszego scenariusza. Parku scenariusza waniliowe e, wzgórza. Już niewiele nam zostało, musimy osiągnąć wartość parku sto tysięcy. Mamy obecnie osiemdziesiąt sześć, siedem tysięcy. Mm. No i co, musimy się postarać, żeby to jakoś tak zgrabnie zrobić. No widzimy, trochę śmieci nam tutaj przeszkadzają w tym parku. Przyda się chyba dodatkowy dozorca. E, dozorca. Ech, kogo wziąłem? Tak, dozorca, <laughs> dobra. On się szybko tym zajmie. Może jakiś kosz na śmieci jeszcze, bo faktycznie o to, o to nie zadbaliśmy ostatnio. Hmm, takowe znajdziecie, znajdziecie tutaj. Taki prosty śmietniczek. Powinien jakoś tutaj załatwić sprawę. Nowa atrakcja. No to robimy. Aj. Trzeba uważać troszkę, co się robi i w jakiej kolejności, bo to ma jednak, widzicie, wpływ na, na tutaj budowę całego, całej ścieżki. Okej. Mm. Otwarte jest. Bardzo dobrze. Kurczę, ja bym powiększył ten basen jeszcze troszkę. Można, można troszkę jeszcze powiększyć. Um, można też... A i nie mamy tyle funduszy. E, nie pokazałem tego. Można dołożyć pewne, pewne udogodnienia, pewne, mm, pewne dodatkowe atrakcje, które my, które, pewne dodatkowe atrakcje, które, które możemy zamontować mm, gdzieś w okolicach tego basenu albo w samym basenie, na przykład jakieś dodatkowe tutaj urządzenie wytwarzające fale, mm, trampoliny wszelakie, jacuzzi. No nie wiem, czy nas stać na takie rzeczy w tej chwili. Ja bym jednak powiększył przede wszystkim. Mm.
Widzimy, wszystko nam się psuje. Chyba faktycznie nowy mechanik to jest to. Jest to. Już tych atrakcji się narobiło troszkę. No i jeden nie wyrabia. Nie wiem, czy mówiłem, czy pokazywałem. Hmm, oczywiście zaangażowanie naszego mechanika zależy od wielu rzeczy. E, też od pensji, którą mu wypłacamy. Oczywiście jeśli mu obniżymy, no to tam będzie robił tak jakby, no, <laughs> jakby, jakby go nie było. Widzimy, mam ciekawą pracę, nienawidzę tej pracy. No, szybko się zmieniają nastroje tych pracowników w grze. Tylko musiał iść do zepsutej przejażdżki i już chyba wszystko się zmieniło w jego życiu. No i tutaj jest przycisk, dzięki któremu możemy wyszkolić tego pracownika. Wtedy również on będzie bardziej chętny do pracy. Wydaje mi się, że automatycznie będzie zarabiał więcej. No plus oczywiście musimy wydać na to, szkole, na to szkolenie. Przede wszystkim będzie potrafił szybciej to zrobić, no może niekoniecznie chętniej. Mm, dobra, jeszcze nam tutaj zostało chyba niewiele, żeby zakończyć ten scenariusz. Już, kurczę, nie mogę doczekać się kolejnego. Mm. Kurczę, cały czas <laughs> chcę się wybudować, ale trochę funduszy mało. Przyspieszmy może to trochę, tak to, to długo trochę trwa. No, możemy sobie szczegółową ocenę parku e, tutaj zapoznać się właśnie z, z szczegółową oceną parku. No śmieci wymieciny, no to już widzieliśmy. E, to, to jest rzecz, która tutaj, z której nie możemy się chwalić. E, zwierzęta, no tego, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, nie, nie chcę tego zaczynać, tutaj jest <laughs> sporo zabawy z tym. E, zaczniemy to może w jakiejś takiej, w takim scenariuszu, no, gdzie po prostu to, to będzie wskazane właściwie. No, są takie e, często narzucone rzeczy. Mm, wielka zjeżdżalnia. No i chyba wielka to ona nie jest, no ale gdzieś nam tutaj uzupełni. Aha, bo to jest, dobra. Bo ja chyba tutaj się troszkę pomyliłem. Mhm, bo to jest emocjonujących przejażdżkach. Byłem pewien, że to jest po prostu rzecz taka jednoelementowa, a to możemy wydłużać oczywiście tak jak chcemy. O kurczę, no to będzie wielka faktycznie. Dobra, tyle nam wystarczy, chyba z całą pewnością. Doprowadźmy tylko może jakieś... Yy, gdzie to też było? <laughs> Oj, chyba o czymś zapomnieliśmy.
Dobra, już teraz się nie będziemy tym zajmować. Oczywiście trzeba o tym pamiętać, żeby nasze dzieciaki gdzieś tam nie błąkały się po tej trawie później. Nie będzie, nie no, raczej zadowoleni, nie wydadzą swoich pieniędzy przede wszystkim. To jest <laughs> chyba dla nas najważniejsze, jakby nie patrzeć. Pach, pach, dobra, <laughs> tutaj będzie problem z wyprowadzeniem. E, ale, ale no, my jesteśmy jeszcze ciągle przy tworzeniu naszej zjeżdżalni. Mm, oczywiście tutaj są te przyciski wejścia, wyjścia. Wejście do atrakcji. Można zrobić jakoś niżej? Chyba tak. Dobra, bardzo fajnie. Tak nam to bardzo zgrabnie wyjdzie. Dobra. Można otwierać trochę też, wyższa ta cena. No i tak przemknęło nam to przez chwilę. Możemy włączyć muzykę, nie? Specjalnie nie włączam. Gdyby, gdyby była tutaj na wielu atrakcjach, naprawdę by to było trochę denerwujące. Szczerze mówiąc, jakoś tam nie przepadam za tym. Pewnie ma to jakiś wpływ na, na tutaj zadowolenie naszych gości, naszych klientów, ale, ale jakoś tak no, dla własnego zdrowia tego nie robię. No i troszeczkę zepsujemy. Jaka szkoda. Oczywiście można sobie pomagać takim przeciąganiem, ale ja jakoś tak, mi jakoś zawsze jakoś świetnie nie wychodziło. No widzicie, jesteśmy już prawdziwymi, prawdziwymi potentant, potentatami i myślę, że możemy już rozpocząć drugi scenariusz. Dostaliśmy nowy projekt kolejki. No, mechanik już chyba poczuł tutaj się zwycięzcą i odszedł. Już może sobie wpisać w C V, w jakim to parku nie pracował. No dobra, to chyba wszystko w tym scenariuszu. Myślę, że możemy go zakończyć sobie. Może zapiszę. Fajnie jest zapis. I wracamy do ekranu kariery, gdzie sobie rozpoczniemy scenariusz numer dwa oczywiście. Ok. Chcemy rozpocząć oczywiście. Wczytywanie trochę będzie trwało, ale w tym czasie mogę powiedzieć o, o paru kwestiach. Mianowicie w grze, w grze RollerCoaster Tycoon trzy jest fajna rzecz, myślę. Zrobiono coś takiego, że można importować nasze kolejki z poprzednich wersji, wersji gry, czyli z wersji pierwszej i wersji drugiej. Myślę, że to jest, to jest bardzo przydatna sprawa dla ludzi, którzy grali w poprzednie edycje.
Po prostu troszeczkę zaoszczędzałem oczywiście pracy, no a przecież ktoś mógł mieć bardzo fajne projekty w poprzednich edycjach i, i jakby nie patrzeć, jest to jakaś zachęta do przerzucenia się na trójkę. To wszystko na tym tutaj moim kompie tak trwa trochę długo, no ale co poradzić. Myślę, że ten scenariusz będzie już zupełnie inny. Prawdę mówiąc, no przeszedłem go jakiś tam czas temu, ale już nie, nie pamiętam, co to było. Zaraz zobaczymy, czego będą od nas oczekiwać w tym właśnie scenariuszu. Gorączka złota. Okej. Asystent. Dwie kolejki spełniające kryteria oceny, minimalne emocje trzy. Dwie kolejki o minimalnej długości tam dziesięć, dziesięć, co ja mówię, tysiąc przecinek sześćdziesiąt sześć stóp, tak? Całkowity miesięczny zysk z kolejek na poziomie trzydziestu tysięcy, to chyba nie jest za dużo. Spłać pożyczkę. Pożyczki ile mamy? O, też nie za dużo. jeden, jeden tysiąc. Całkowity zysk kolejek pięćdziesiąt tysięcy, pięćset tysięcy. I na poziomie potentata trzy kolejki o minimalnych emocjach cztery. Minimalna długość, jak widzicie. Całkowity miesięczny zysk z kolejek siedemset tysięcy. No, też chyba niezbyt wygórowane są to y, tutaj y, wymagania stawiane przed nami. Zaraz zresztą się przekonamy, ile nam zajmie spełnienie tutaj tych, tych celów spełnianych przed nami, stawianych przed nami. Okej, też widzimy na, już na wstępie mamy pełno dostępnych tych kolejek, więc to jest, to jest też, też dodatkowe ułatwienie. Mm. Widzimy tutaj taki klimat Dzikiego Zachodu. Naprawdę fajną rzeczą jest to, że każdy scenariusz jest po prostu zupełnie różny od drugiego. Bardzo dużo wymyślnych tych, tych mapek. Zresztą jest też dostępny edytor map, z którego pewnie warto też skorzystać. Ja jakoś tam <laughs> nie, nigdy mnie nie ciągnęło, ale, ale oczywiście jeśli ktoś ma taką duszę artysty, to może się troszeczkę zabawić. No, na wstępie troszeczkę pieniążków jest. Nie wiem, emocji, aha, bo od razu, prawdę mówiąc, ja bym brał od razu pod uwagę wymagania stawiane przed nami przez poziom potentat. No to po prostu umożliwi nam szybsze przejście tego, a, a po prostu nie będziemy musieli tworzyć kolejnych kolejek, nie będziemy musieli zarabiać na siebie milion razy, tym bardziej, że no ten park za duży nie jest moim zdaniem, jak na, jak na taką ilość kolejek będzie tutaj trochę zabawy. Chociaż widzimy tu jeszcze taką połaź, no ale, ale to jest moim zdaniem ciągle no nie jakoś wielce, wielce duży teren. Mm, Okej, no basenu chyba tutaj nie zrobimy, mojego ulubionego. E, ale, ale co? Ale możemy się porozglądać w tych projektach. Jeszcze raz, jak tutaj chciano. Potentat. Minimalne emocje cztery, minimalna długość. No dobra, to sobie porównamy. Oj, nie na naszą kieszeń. Giga kolejka. O, to chyba jakiś mój projekt stary. Całkiem możliwe, że, że właśnie z myślą o tej trasie, o tej trasie, o tej trasie, o tym scenariuszu. No to też Reggiano, Parmigiano też moje. Zarąbisty rollercoaster to też. <laughs> Ale emocje troszeczkę za małe. Hmm. Aż za duże te emocje. Dobra, ale, ale właściwie ta giga kolejka. Myślę, że to może być fajna sprawa, ale, ale ona ma długość, och, ogromna długość przejażdżki, widzimy. Dwukrotnie większa od tej, prawie dwukrotnie większa od tej wymaganej, ale czy gdzieś tam się to zmieści w ogóle? To jest pytanie. O, jest, fajnie. Mhm. Trochę funduszy nam brakuje, o niestety. Chyba jednak coś innego. Hiperkolejka, upadek. O, o kurczę, to jest, to jest dosyć też myślę ciekawy, ciekawy projekt. Zobaczymy, może gdzieś to nam wejdzie. Oj, też będzie problem. Mówię, no ten teren nie jest za duży. Tutaj musimy się po prostu zmieścić i tutaj, no, sztuką jest, jest właśnie jakoś się wpasować w te, w te sztywne e, ramy. Przyspieszę może, niech, niech, niech już ten park zarabia na siebie. Myślę, że z tym nie będzie problemów. Te pierwsze scenariusze są raczej takie, że no <laughs> już na wstępie jakiś tam poziom jest tych atrakcji. A dopiero później zacznie się tak, że będziemy musieli w zasadzie ratować te parki. O, teraz całkiem fajnie, całkiem, całkiem zgrabnie ta kolejeczka wygląda. Ma, ma wszystkie rzeczy, których potrzebujemy. Krokodyle psoty. Dobra. Jakaś ładna ścieżka teraz. Ścieżeczka taka piękna, okej. Żebyśmy tylko sobie nie, nie zawadzili. Ok. Hmm. Kurczę. O, widzimy nawet napisy w takim stylu trochę z amerykańskich filmów o Dzikim Zachodzie.
Niczym z jakiegoś Teksasu. Byle nie kojarzy się tutaj z Chuckiem Norrisem. No, on by nie był zadowolony. Nie, nie wiem, czy to dobre skojarzenie było. Dobra. E, w każdym razie ustawmy może właśnie... Oj, ilość wagoników, bo to <laughs> z jednym wagonikiem jazda chyba jest bez sensu. Kolejki i kolejki by były. E, co mówią? Naprawdę warto. Ach, warto, warto. Czemu się cofają ci nasi? Aha, dobra. Oni się cofają, bo, bo zamknęliśmy na chwilę naszą atrakcję. Tutaj trochę będziemy chcieli zarobić. No niech mówią, że jest drogo. Musimy zarobić na kolejne atrakcje w, w, dosyć szybko. Hmm, także no, <laughs> nie zawsze musimy być gościnni dla naszych tutaj um, gości. Wilkomysz. O, widzicie. Nazwa tutaj związana z, ze mną, więc, więc yy, moja, mój projekt. Kurczę, no bardzo tani, yy, wskaźnik emocji jak najbardziej taki jak trzeba, ale no długość, to jest to. Jest to. Jest zbyt krótka. No, ale tutaj myślę znajdziemy bez problemów e, taką kolejkę. Zakręcona mysz czy wyścig szczurów. E, podobna cena. Podobne też emocje, więc, więc można tutaj wybrać coś. Myślę, że ta będzie dobra. Gdzie mamy wejście? A i troszeczkę nam brakuje jeszcze. Poczekamy. Hmm, właśnie. Kurczę, bo jest jedna rzecz, o której chyba nie mówiłem jeszcze. Hmm. Ona nie jest tutaj, ona jest dokładnie, dokładnie, dokładnie... Już właśnie sam już nie pamiętam teraz tego wszystkiego. Jak fundusze? Oj, chyba tracimy trochę. No, wyzwania to takich tutaj na razie nie mamy. To oczywiście możemy poobserwować, co robią nasi goście. Multum opcji, możemy sprawdzić, czy są głodni, czy mają jakieś potrzeby szczególne. O kurczę, bo to wszystko pozamykane było. Ach. No widzicie, trochę tutaj nieogarnięcie z mojej strony.
Przez które pewnie traciliśmy. No, największa kolejka zamknięta. E, Okej, wszystko trzeba pootwierać. E, dobra, innych rzeczy nie ma, nie ma żadnych stoisk. Mm, ale ja szukam tej <laughs> jednej rzeczy ciągle. Gdzieś mi wyleciało mm, z głowy, gdzie to było. E, padło z głowy. I coś nie chcę wrócić. E, mianowicie, kurczę, no. Chodziło mi o kampanię reklamową w tym parku. Mianowicie można coś takiego zarządzić, coś takiego sobie wykupić, po prostu reklamę w gazetach, różne gazety do wyboru, takie ogólne, oczywiście wtedy najdrożej wychodzi, nie wiem, takie z przeznaczeniem dla, dla dzieci, dla mężczyzn i tak dalej, i tak dalej. Wtedy możemy właśnie załatwić sobie na przykład no właśnie gości do parku, robiąc czy to właśnie reklamę atrakcji, czy w ogóle fundując darmowe bilety na, na daną atrakcję. No, gdzieś to tutaj było. Być może, być może nie w tej, w tej, w tym scenariuszu nie jest to dozwolone jeszcze. Być może jeszcze nie chciano tego tu wprowadzać. Coś nie mogę znaleźć. Czasem, czasem warto z tego skorzystać naprawdę. Oj, dobra, już jak już nam tutaj podpowiadają, że, że goście są głodni, no to faktycznie trzeba, trzeba o to zadbać. No, jak to tutaj w Ameryce stejki podają. Musi być. Trochę kosze na śmieci może. Bo tutaj troszeczkę to niefajnie wygląda. No, asystenta ukończyliśmy nawet chyba bez wielkiego wysiłku. Nawet nie zauważyłem, kiedy, kiedy to, to się stało, że wszystko tutaj się wypełniło. Bardzo fajnie, spłać pożyczkę. No to to już chyba ten poziom trudności również teraz ukończymy. Menedżer, przyspieszenie badań, fajnie. Jak to teraz wygląda? Trzy kolejki o takiej długości, czyli jeszcze jedna kolejka, myślę, wystarczy do tego, by, by cieszyć się właśnie, właśnie e, uzyskaniem tegoż tytułu. Czyli, czyli co? Czyli buduję tę moją zakręconą mysz, czy jak to tam się zwało. Oczywiście, no tego trochę nie przemyśleli, mogę spłacić pożyczkę i po chwili z powrotem ją zaciągnąć. No może pomyśleli, ale w każdym razie to tak, w taki sposób to nie jest zbyt trudne. Mm. Dobra, to spełniało te wszystkie nasze warunki, więc, więc budujemy. A mechanika to my chyba też nie mamy, <laughs> dobra. No bardzo, bardzo ogarnio-, ogarnąłem tutaj, widzę, mm, od początku. Warto jednak sprawdzać, co się dzieje mm, przed, przed uruchomieniem gry. Dobra, oj, tutaj ciężko trochę będzie z doprowadzeniem, jak to zwykle. No cóż, nie zawsze jest łatwo.
Ojej, nie o to chodziło zupełnie. Trochę się tutaj musimy powspinać znowuż. Miałem popraw właściwie nadzieję, że uda się w tym odcinku e, zakończyć e, ten scenariusz. Widzicie, on jest chyba nawet krótszy od tego poprzedniego, przynajmniej tak to wychodzi w, w moim wykonaniu. Możliwe, że tam bardziej się skupiłem na rzeczach e, zbędnych. Tutaj zająłem się tym, co trzeba. Mm. No, w końcu korzystałem z gotowych projektów, więc to nie jest jakiś problem. E, szybko sobie poradzić z nimi, szybko je, je zbudować. E, no może jeszcze coś się uda tutaj zrobić. Chwilka. E, najbezpieczniejszy park rozrywki. Oj. O, i udało się. Spełniliśmy wszystkie warunki. Bardzo fajnie. Myślę, że no, <laughs> całkiem prosta, prosta rozgrywka. Tak wygląda ten nasz park. Wykorzystaliśmy właściwie tylko gotowe projekty. No, <laughs> gdybym ogarnął od początku, to pewnie byśmy zakończyli tę, tę, ten scenariusz dużo wcześniej. Niemniej jednak dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj wybaczycie mi moje pomyłki już od początku tego scenariusza. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Proszę o komentowanie. Jeśli wam się podobało i chcecie oglądać kolejne odcinki, zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Będziecie mogli śledzić, co tutaj się pojawia. Tak więc jeszcze raz dziękuję i cześć.